Fajna gra Epic Games, fajna gra, naprawdę. Fajna. Fa- fajnie się lata tym robotem. Świetnie się bawię. Co to ma być w ogóle? <laughs> Nawet nie mogę tym w ogóle chodzić. Nie mogę się tym w ogóle ruszać, chociaż coś, cokolwiek klikam. A, i lecę tak do tyłu. No to fajnie. Mega fajna gra Epic Games, mega fajna gra. Aha, no to fajnie.